Hej, tu Nika, a przed wami Minecraft Pocket Edition z Dedkiem trzy dwa jeden zero. Yy, gramy w Skyblock.
Cześć! I nagrywam to z mojej perspektywy oczywiście, bo ona nie ma programu do nagrywania. Nieważne. I mamy taki plan. To jest Skyblock oczywiście nasz.
Noc się już robi. Lol.
No wiem. I teraz mamy taki plan, że trochę tej, tą część wyspy zoramy. I tutaj sobie wybuduję, wybudujemy taką otoczkę wokół drzewa, żeby nam te sadzonki nie spadały, jak je tu jak je zetniemy. Dlatego ogólnie sobie wezmę jeszcze rzeczy te ze skrzynki.
Mieliśmy już pierwsze podejście, ale tak jakby nie wypaliło do końca.
No, dokładnie.
Yy, bo się troszeczkę nie wypaliło po prostu.
Właśnie ja postawiłem lawę <laughs> przy generatorze.
Tak, i zmarnowaliśmy lawę i w ogóle. To ja tu zacznę kopać.
Nie, tylko czekaj, ja, ja wiem jak wykopać. Ty nie wiesz. Musisz dwa w dół, co nie? Wtedy ten. To na shifcie. Lol.
O lol, dziura.
Gdzie?
<laughs> Dobra.
Masz, tak, masz jednego dirta? Weź, bo nie spadnie.
Czemu ja nie mogę otworzyć skrzynki? What the fuck? O, mogę. O Jezu.
Nie, no nie bierz lawy. Jeszcze ją zepsujesz.
O Jezu. To nie tak miało być. No, wyjdź z tej skrzynki. Coś mi się Minecraft P C wjecha. No, w skrzynce cały czas siedzę.
Jakie pisy. Współczuję ci.
Wywaliło mnie.
<laughs> Czemu wyszłaś z gry?
Oloju.
Dobra, to ten...
Oloju. Wrzuc, wbijam z powrotem.
Zrobię szybkie cięcie. I tak więc szybko wróciliśmy po cięciu, po szybkim cięciu, ponieważ mieliśmy mały problem techniczny.
Wywaliło mnie z serwera.
Tak, dokładnie.
Ty chcesz dirta? Masz dirta.
No i to masz dirt. Daj one dirt.
No masz dirta. A ja się...
Dziękuję ci.
Patrz, kamera na mnie. Wow! Myślałam, że doskoczę do skrzynki.
Której?
Tamtej, o, tam daleko.
Nie wiem, którą, bo nie mam twojego ekranu.
Podejście numer dwa.
Nie, no co za baran. Tylko sobie licznik śmierci nabijasz. Potem stawię licznik śmierci i będzie bekowo. Na przykład zero do pięćdziesięciu dziewięciu. I tak więc Nika, Nika powinna coś mówić.
Yy, mówię, mówię.
Nie będzie? Co nie będzie? Co nie będzie?
Nie będzie licznika. Nie będzie licznika.
W ogóle źle postawiłem dirt dwa.
<laughs> Nie będzie licznika.
Ale śmieszne.
Nie będzie licznika. Nie będzie licznika.
Dobra, możemy kosić drzewo. I to już może nie koś drzewo, bo znowu spadniesz i będzie.
Fuck. Padłam znowu.
Aha, dobra, czekajcie, bo ja nagrywałem z tym, z tym zasłaniaczem ekranu. Przepraszam was bardzo za to, ale... YouTube.
YouTube.
Nie no, na YouTube'a trzeba się postarać, co nie, ziomeczku.
Ała.
No, sorry, ziomel.
Ej, co by było, jakbym cię zaraz walła?
Gdybym spadł z drzewem, z najcenniejszym surowcem na Skyblocku.
Woluju. Mogę niszczyć liście?
Ty czek, bo mi jedno drzewo podpierdzieliło coś.
No, bo jest w skrzynce.
Wiedziałem.
Od sadzonki jakby ci jakoś spadała.
No skocz za nią, co nie?
Masz sadzonkę.
Jedną, ale ja chcę więcej.
No to zaraz będzie więcej, co za problem. Ile nagrywamy tak powoli?
Już? trzy minuty dziewiętnaście sekund.
To będziemy tak z dziesięć nagrywać, nie?
Przed, przed, przedtem w, w czwartej minucie stał się crash, bo źle postawiłem lawę, jak już mówiłem.
O, jest sadzonka tutaj u góry.
Dobra, kij z tym. Gdzie je? No dobra, mam.
Wiesz, masz?
Złapałem. O, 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 dostałem zawał, Helena.
Helena, mam zawał.
Helena, zawał mam. Nie ma sadzonek, ziombel.
O, faktycznie nie ma. No, ale ważne, że są chociaż dwie.
Jestem ochujany przez Gejbena.
I teraz najważniejsze to ich nie zniszczyć. Teraz zajmiemy się...
Nika, wiesz co znaczy po niemiecku Gejben?
Jezu!
Powiedzieć ci? Bo się zdziwisz.
Co znaczy?
Dawać. Serio?
No dobra, kopię...
Serio?
Ko, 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 kop, kop generator.
Okay. Dobra.
A ja przełożę naszą...
Weź, weź skrzynkę podnieś, bo... Czekaj, daj mi tą lawę i się ten, to i to.
Dobra, zmieniam miejsce skrzynki.
Dawaj drewno resztę. Dawaj drewno resztę.
No to masz. I czemu tak długo się chce...
Bo <laughs> nawet nie się trzyma.
Nawet nie przyczyłem. Wiem.
Czemu tu masz dziewięć drewna?
Masz. Bo się mno... Było sześć w skrzynce.
No właśnie wiem.
<laughs> Jakoś się namnożyły.
Aha, wiem, bo jest taki bóg w Minecrafcie. Mhm.
Jezu. Zostaw tą skrzynkę do cholery.
Niech zobaczymy, co się stanie. LOL, wywaliło mi Minecrafta! <laughs>
To tu ja teraz jestem sama na serwerze, czy what?
Tak. Tak, nie, no po prostu ci serwer zbagowało. LOL, Minecrafta mi wywaliło, co się stało?
Woluju. O, mnie też wywaliło. Zrób cięcie.
No tak, cięcie. Sorry za to, za to, za to takie techniczne coś, ale po prostu wywaliło mi Minecrafta, jak już pewnie widzieliście. I mieliśmy małe problemy techniczne, zajęło nam, zajęło nam to, zajęło nam to, zajęło nam to około, około milion minut, żebyście tak, jakbyście pytali nasi widzowie.
A ja nie mam tego drzewa. A nie, bo ci dałam to drzewo, no dobra. Nieprawda, jakieś sześć.
Cicho, cicho, cicho! To ma być show biznes.
Show biznes.
Oluju, leci dir!
Jezu, Grzesiek! Zrzucę ten generator.
U.
Nie, bo tu skrzynka spadnie. Ja, ale ją postawiłam głupio.
Tak, skrzynka spadnie. To się powoli spadnie.
Dobra, złapałam.
Nie ma tak jak logika w Minecrafcie, skrzynka spadnie. Może tutaj zrobię ten generator, co ty ty?
A rób, rób. Tylko się nie zabij przy okazji. Bo jak się zabij, albo źle znowu wlejesz lawę, albo się zabijesz, to będzie masakra. And hop.
Kwadratowa masakra?
Lubię spadać z tego skyblocka.
Nie mów, że miałeś coś w ekwipunku.
Nie, nie miałam. Jeśli znowu to źle zrobisz, to ja drugi raz z tego, trzeci raz z tego z tobą nie nagrywam.
U, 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 ziombel.
Złapię!
<laughs> Poświęcenie dla Dirta.
<laughs>
Dirt. To jest dirt.
Złapię tego dirta!
Rzuciłaś, rzuciłaś dirtem?
Nie.
To dobrze, bo dirt jest cenny na Skyblock. Tak, stawiam sobie jeden lód. Crashujemy go. To jest kluczowy, no bo jak na przykład chcesz sobie zrobić podwójny generator.
A po co aż dwa lody?
Teraz to jest kluczowy moment.
No wlewaj go.
Wylewamy lawę. Gotowi? Jest! Działa!
Działa! Mogę łapką kopać?
Nice! Nie, musimy sobie zrobić kilof z tego drewna, które dostaliśmy.
Nie mogę?
Możesz, ale to z-, wtedy rozwa-, teraz po prostu zmarnujemy jeden ten. Jeden cobblestone. Przestań.
Jezu! Jak się przestraszyłam, że ktoś mnie bije.
<laughs> Czego? Nie skoczyłam.
No dobra. Yy, róbmy ten. Daj mi drewno, to ja zrobię.
Zróbmy po-, zróbmy kolejny.
No wiesz!
Czekaj, <laughs> czekaj, sorry. Dajcie to. Nie rób, nie rób, ziombel.
<laughs> O masakra!
Tutaj chciałem sobie zrobić tako.
Dobra, gdzie jest to drewno? Masz to drewno?
Nie.
Szybko, ugaś mnie, ugaś mnie, ugaś mnie.
<laughs> Ja nie wiem, gramy na Peacefulu, dlatego tak mało, tak ten, takiego farta miałaś.
<laughs> O matko.
Czekaj, ja chciałem zrobić sobie resztę drugiego generatora.
Ui.
And I...
Ej, z tobą się grać nie da.
<laughs>
Co ty robisz?
Destroy the dirt. Du, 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 du.
Tu, tu, tu.
Tu będzie się robił kobel, czyli tutaj ma być dziurka.
O, woda!
Czyli tutaj ma być woda.
A ja jakbym tak wleciała do tej wody, ale nie spadła, to bym przeżyła?
What?
No ale tak, jakbym wpadła do tej wody, która jest na dole, tak?
Powiedz jeszcze raz, bo jakoś nie pomogę.
Czyli do tej, co jest tam zalana.
No.
I bym nie zginęła, tylko się na niej zatrzymała, tak jak się kurczaki na niej zatrzymują, to bym nie zginęła?
No nie zginęłabyś, po prostu byś tam lewitowała na tej wodzie.
I mam rozkopaną to jak, tą, tą, tą jak dziurę kreta. Tą wyspę jak, dziur, jak kreta.
No to chodzi.
Jak kopię kret. Jezu, na tym skyblocku się fajnie spada.
Kurde, ja się teraz boję, że się zabiję.
To trzymaj shift.
Nie no, bo chciałem tam, tam, tam przyjść.
Czekaj, będę cię osłaniać. Gdzie jesteś? A, tu jesteś.
Zejdź stąd. Masz tego loda albo nie, bo ty zabijesz to.
<laughs>
A wiem, co zrobię. <laughs> No, że też na to nie wpadłem.
Zrobisz już to, czy... Bo ile nagrywamy w ogóle teraz? W tej chwili.
N W. A. osiem i pół, osiem minut czterdzieści sekund.
No to za minutę kończymy. Wypadałoby zrobić ten.
Tak, ziombel?
Po takim bardzo krótkim wstępie.
Kilof?
Mm, właśnie, kilo. Ej, bo tu masz dziurę. Jak ja w nią wpadnę, to się zabiję.
Wiem. O to chodzi. <laughs>
Ja, ja. Wpadła. O, jasno się robi. Ty, jasno się robi.
No.
No, to, to trzeba kończyć.
Idziesz do mnie.
Minęło dziesięć minut. Nie mogę zjeżdżać do skrzynki. What? A, mogę. O, tu jest dre...
Gdzie się?
Nie mamy craftinga. Zrobię crafting.
Nie rób crafting. Nie, bo ty nie umiesz.
Ale ja umiem. Robi się najpierw deskę.
A później crafting table i kładzie obok skrzynki, proszę bardzo.
Okej, mamy w takim razie podwójny ten. Masz jeszcze jakieś drewno? O, sorry.
Au.
Czy teraz robimy sobie ten... Yy,
Zrób patyki.
kije. Teraz chodzę sobie tutaj. Robię sobie kilof. Chcesz kilof dropnąć ci?
Tak, daj mi.
Masz.
Tylko żeby nie spadł.
<gasps> Plecy! <laughs> Ja bym się przestraszył.
Jezu, jak się przestraszyłam. Dobra.
Co ty robisz? Jak ty kopiesz? Oluju, utopię się. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Nika, pożegnaj się.
E, tak, to by było na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie o subskrybowaniu, łapkach w górę i do zobaczenia. Cześć!